2018 rok. Erupcja wulkanu Fuego, Gwatemala. 2011. Japonia. Tsunami. 2023. Turcja i Syria. Trzęsienie ziemi. Wszystkie te katastrofy były skutkiem tego, że Ziemia pod naszymi stopami dosłownie znajduje się w nieustannym ruchu. W końcu dziś żyjemy na zrujnowanych pozostałościach superkontynentu, który zaczął się rozpadać 200 milionów lat temu. Naukowcy odkryli, że kontynenty nadal się przemieszczają, nawet teraz. Z roku na rok mapa świata będzie się coraz bardziej zmieniać, aż cała Ziemia znów połączy się w jeden wspólny ląd. A klęski żywiołowe to tylko kolejne potwierdzenie, że ten proces jest nieunikniony. Czy więc przetrwamy nadejście Pangei 2.0? Spójrz na mapę świata. Czy nie uważasz, że kontynenty wyglądają na niej jak elementy układanki? Zauważ, że to głównie dlatego, że przed chwilą pokazałem Ci obraz Pangei. Bez względu na to, jak oczywiste może się to teraz wydawać, badacze przez bardzo długi czas nie potrafili dostrzec tego wzoru. Dopiero na początku XX wieku niemiecki meteorolog Alfred Wegener zauważył, że Ameryka Południowa i Afryka wyglądają, jakby zostały rozdzielone. Następnie zaczął znajdować wiele dziwnych zbieżności związanych z minerałami, skamieniałościami roślin i szczątkami prehistorycznych zwierząt w różnych częściach Ziemi. Na przykład złoża węgla w Pensylwanii są w tym samym wieku co te w Polsce, Wielkiej Brytanii i Niemczech. A skamieniałości wymarłego drzewa Glossopteris odnaleziono w Australii, Indiach, Afryce Południowej, Ameryce Południowej, a nawet na Antarktydzie. Listrozaur również wzbudził sporo podejrzeń. Szczątki tego prehistorycznego gada ssakokształtnego, który wymarł 250 milionów lat temu, odnaleziono także w Antarktydzie, Indiach i Afryce Południowej. Ale jak to możliwe? Przecież flora i fauna na wszystkich kontynentach różnią się znacznie ze względu na odmienne warunki klimatyczne. Można by założyć, że listrozaur wędrował z jednego kontynentu na drugi. Tylko że dziś odległości między nimi to tysiące kilometrów, a listrozaur ani nie umiał pływać, ani latać. Wtedy Wegener zrozumiał. To możliwe tylko wtedy, gdy planeta miała kiedyś jeden wielki superkontynent, który z czasem rozpadł się na mniejsze części. Nazwano go Pangeą, ponieważ z greki oznacza to cała Ziemia.
Swoją hipotezę Wegener ogłosił społeczności naukowej w roku 1912, ale spotkał się jedynie z kpinami. Nikt nie był w stanie sobie wyobrazić, jak tak ogromne masy lądowe mogłyby się poruszać. W tamtym czasie brakowało jeszcze danych na temat mechanizmów ruchu skorupy ziemskiej, które mogłyby potwierdzić ideę Wegenera. Z tego powodu większość naukowców odmówiła uznania jego hipotezy za naukowo uzasadnioną. Jednak w kolejnych dekadach odkrycia naukowe i badania pozwoliły potwierdzić hipotezę Pangei i opracować teorię ruchu płyt tektonicznych. Dodatkowo geolodzy zaczęli znajdować coraz więcej dowodów wspierających tę teorię. Na przykład ten łańcuch głębokich szczelin we wschodnim rowie afrykańskim, położony niedaleko Kenii. Tutaj wyraźnie widać, że Ziemia wygląda, jakby została rozerwana na pół. Ale co najciekawsze, badaczom udało się odtworzyć przebieg wydarzeń jeszcze sprzed uformowania się Pangei. Stało się to możliwe głównie dzięki skamieniałościom odnalezionym w kratonie, czyli bardzo starym fragmencie skorupy kontynentalnej z okresu prekambru, czyli z czasów, gdy życie na Ziemi dopiero zaczynało się pojawiać. Podczas badania tych skamieniałości odkryto, że formowanie się pierwszego hipotetycznego superkontynentu na Ziemi rozpoczęło się 3,6 miliarda lat temu. Jednym z dowodów na jego istnienie mogły być te zaokrąglone granulki. Zostały one odnalezione w kratonie Afryki Południowej. Tylko bardzo wysoka temperatura powstała na skutek uderzenia meteorytu mogła stopić osady w takie szkliste kulki. W ten sposób naukowcy ustalili, że w tym okresie w Ziemię uderzył meteoryt. Ale to nie było najciekawsze. Ważniejsze jest to, że takie same granulki o tym samym wieku znaleziono także w warstwach geologicznych zachodniej Australii. Wszystko to wskazuje, że w tamtych czasach nie oddzielał ich jeszcze ocean. Razem tworzyły jeden kontynent, który naukowcy nazwali Walbara. W tamtym czasie cała Ziemia wyglądała właśnie tak. Później powstał drugi superkontynent o nazwie Ur. Chociaż przedrostek super brzmi tu nieco dziwnie, bo Ur był nawet mniejszy niż współczesna Australia. W tym przypadku geologiczne podobieństwa kratonów oprócz Afryki Południowej i zachodniej Australii obejmowały także Indie. To wskazuje, że tarcze tych obszarów znajdowały się bardzo blisko siebie. Około miliarda lat temu Ur połączył się z nowo uformowanymi kontynentami Nena i Atlantika, tworząc superkontynent o nazwie Rodinia. Istnieją przypuszczenia, że właśnie wtedy Ziemia zderzyła się z planetą wędrowcem, w wyniku czego Rodinia zaczęła się rozpadać. Ale po pewnym czasie kontynenty powstałe w wyniku tego rozpadu znów się połączyły. I tak około 600 milionów lat temu powstał kolejny superkontynent – Panotia.
Który, zgadnijcie co? Tak, również się rozpadł, ale z czasem ponownie połączył, tworząc znaną nam Pangeę, otoczoną przez jeden ogromny ocean, Pantalassa. Dopiero wtedy warunki na Ziemi stały się bardziej sprzyjające dla rozwoju różnych form życia. I uwierzcie mi, istoty żyjące na Pangei były najdziwniejszymi stworzeniami, jakie kiedykolwiek widzieliście. Archeologom udało się ustalić, jakie były warunki życia na Pangei po zbadaniu różnych kratonów na terenie USA i Europy. Tam badacze odkryli duże złoża węgla kamiennego w warstwach ziemi pochodzących z czasów Pangei. Węgiel kopalny powstaje z martwych od dawna roślin i zwierząt. Dzięki temu wiemy, że w rejonie równikowym starożytnego superkontynentu rozciągały się bujne tropikalne lasy deszczowe, przypominające współczesną Amazonię. Ponieważ wszystkie rejony Pangei były dość ciepłe, wszędzie rosły zimozielone drzewa, takie jak sosny i sagowce. A tam, gdzie klimat był suchszy, lasy ustępowały miejsca rozległym paprociowym preriom. Oczywiście taki tropikalny klimat i obfitość roślinności stwarzały idealne warunki do rozwoju wszelkiego rodzaju niezwykłych zwierząt. Ogromna masa lądowa pozwalała im swobodnie przemieszczać się z jednego krańca świata na drugi, co bardzo ułatwiało zdobywanie pożywienia, zwłaszcza drapieżnikom takim jak dinozaury. Ale nawet mimo dostępności różnorodnych źródeł pożywienia, najbardziej wygodny sposób na jedzenie znalazło to stworzenie przypominające małego brachiozaura. To Tanystropheus. Żył na terenach Pangei, które w przyszłości stały się Europą i Azją. Miał szyję tak długą jak współczesna żyrafa, dochodzącą do 3 metrów. Co ciekawe, była ona ponad 2 razy dłuższa niż reszta jego ciała. A mimo to Tanystropheus mógł spokojnie leżeć przy oceanie i gdy zauważył przepływającą rybę, rzucał szyję do wody jak wędkę, chwytając ofiarę zębami. A wszystko to bez podnoszenia się z miejsca. Niemniej osobliwy był wygląd Dimetrodona. Jego skamieniałości znaleziono w Teksasie i Oklahomie w Stanach Zjednoczonych, w Nowej Szkocji i w Kanadzie oraz w całej Europie. Dimetrodon osiągał długość około 4 metrów, mniej więcej tyle co współczesny biały nosorożec. Najbardziej charakterystycznym elementem jego wyglądu był żagiel skórny rozpięty na kolcach wyrastających z kręgosłupa. Wyglądał niemal tak samo jak u spinozaura. Żagiel służył Dimetronowi do regulacji temperatury ciała. W dzień pochłaniał promienie słoneczne, by nie zamarznąć w nocy. Ale ani żagiel, ani silne szczęki z ostrymi zębami nie czyniły z tego stworzenia dinozaura. Warunki życia na Pangei były tak sprzyjające, że nawet zwykłe jaszczurki wyglądały tam jak gigantyczne dinozaury.
Mimo niewielkich rozmiarów, wspomniany już listrozaur również był dość specyficznym stworzeniem. Niektórzy nazywają go nawet jaszczurką łopatą albo psowalem. A to dlatego, że listrozaur nie miał zębów. Za to posiadał dwa ogromne kły, którymi rozkopywał ziemię i wykopywał korzenie roślin w suchych rejonach Pangei. Współczesnym jaszczurkom takie kły z pewnością też by się przydały. Zwierzęta wodne z Pangei także miały swoje zalety, których niestety nie odziedziczyli ich potomkowie. Na przykład kolec na głowie prehistorycznego rekina Ortakantusa. Pomagał on rybie bronić się przed drapieżnikami. Każdy, kto próbował chwycić rekina pyskiem, nie mógł zamknąć szczęk na jego głowie. A drepanozaur z czasów Pangei był czymś pomiędzy udoskonaloną jaszczurką a ptakiem. Miał nie więcej niż pół metra długości. Typowy drepanozaur miał smukłą szyję i trójkątną czaszkę, przypominającą czaszkę ptaków. Jednocześnie jego ciało było masywne, z kręgami zrośniętymi w grzebień nad ramionami. Kończyny przypominały nogi współczesnego kameleona, a kości przednich łap miały kształt półksiężyca i były wzmocnione silnymi mięśniami. Drepanozaur wspinał się z gałęzi na gałąź i trzymał się ich długim ogonem. Najciekawsze jednak jest to, że miał duży pazur na palcu wskazującym każdej z przednich łap oraz na ogonie. Prawdopodobnie za jego pomocą łatwo rozszczepiał korę i wykopywał gniazda owadów, by dostać się do zdobyczy. Gdyby wszystkie te stworzenia przetrwały do dziś, zyskałyby absolutną przewagę nad swoimi współczesnymi krewniakami. Ale około 252 milionów lat temu doszło do najgorszego masowego wymierania w dziejach. To tak zwane wymieranie permsko-triasowe. Większość naukowców uważa, że przyczyną był upadek gigantycznego meteorytu. A ponieważ w tamtym momencie wszystkie zwierzęta na Ziemi żyły na jednym superkontynencie, katastrofa zniszczyła aż 96% wszystkich gatunków morskich i około 70% gatunków lądowych. Gdyby było kilka kontynentów, ucierpiałyby tylko zwierzęta znajdujące się w epicentrum wydarzeń, a reszta miałaby szansę przetrwać. Okazuje się więc, że taki układ lądów na planecie czyni jej mieszkańców bardzo podatnymi na zagładę. I dokładnie ten sam scenariusz czeka ludzkość. Odkrycia Alfreda Wegenera nie były ostatnim przełomem XX wieku.
W roku 1974 kanadyjski geofizyk John Tuzo Wilson postanowił przeanalizować wzorce, według których płyty litosferyczne zapadają się, zderzają i nachodzą na siebie. Zauważył, że wszystkie te procesy mają charakter cykliczny. Według jego prognoz superkontynenty tworzą się regularnie, mniej więcej raz na 200 do 600 milionów lat. I pewnego dnia wszystkie kontynenty znów połączą się w jeden. Ta wiadomość wywołała sensację w świecie nauki, a różni badacze zaczęli obliczać, jak może wyglądać nowy superkontynent. Jedna z wersji należy do amerykańskiego geologa Christophera Scotesa, który bada historię płyt litosferycznych. Naukowiec zauważył, że Afryka już powoli zbliża się do Europy. Proces ten trwa od milionów lat. A wszystko dlatego, że Włochy, Grecja i prawie cały basen Morza Śródziemnego są częścią płyty afrykańskiej. To właśnie w wyniku tej kolizji powstały Alpy i Pireneje, a także trzęsienia ziemi, które co jakiś czas nawiedzają Grecję i Turcję. Z kolei Australia według Sokratesa już teraz przesuwa się na północ i zderza się z południowymi wyspami Azji Południowo-Wschodniej. Naukowcy przewidują, że ostatecznie powstanie superkontynent o nazwie Pangea Ultima. I zgadnijcie, gdzie wszyscy mieszkańcy kontynentu będą jeździć na wakacje? Tak, do jedynego morza na planecie. Wiecie, jak będzie się nazywać? To morze to tak naprawdę dawny Ocean Atlantycki. Kiedy kontynenty połączą się w jeden ląd, odetną go ze wszystkich stron. Ale istnieje też alternatywna wersja, według której nie Atlantyk, a Ocean Spokojny, Pacyfik zostaną zamknięte. Do takich wniosków doszli geofizycy z Curtin University w Australii, którzy modelowali przyszłość Ziemi przy użyciu superkomputera. Zakłada się, że Ameryka zacznie dryfować na zachód, łącząc się z Australią, Syberią, Euroazją i Afryką. Tylko Antarktyda otoczona uskokami tektonicznymi pozostanie odizolowana. W ten sposób powstanie superkontynent o nazwie Amasia. Na wakacje do Egiptu nie trzeba będzie już latać samolotem, ponieważ prawdopodobnie będą kursowały tam pociągi. Ale jest jeszcze lepsza opcja, mianowicie Aurica. Tak przyszły superkontynent widzą amerykańscy naukowcy z czasopisma Geological Magazine. Uważają oni, że wszystkie kontynenty połączą się w jeden duży ląd skupiony wokół równika. Wszystkie obszary przybrzeżne będą przypominały brazylijskie plaże. Życie tam wydawałoby się prawdziwym rajem, czego nie można powiedzieć o wnętrzu Auriki.
Ta potężna masa lądowa pochłonie ogromne ilości światła słonecznego, a jednocześnie na biegunach będzie mało lodu, który mógłby je odbijać. Środkowy suchy region zostanie odcięty od wilgotnych wiatrów, które wcześniej napływały z nad oceanów. I to tylko niewielka część zmian, z jakimi będą musieli się zmierzyć mieszkańcy nowego superkontynentu. Jednak nie tylko klimat, lecz całe życie na planecie ulegnie zmianie. Zacznijmy od tego, że nie wszyscy doczekają powstania jednego superkontynentu, ponieważ proces ten znów będzie wiązał się z ruchem płyt tektonicznych, a co za tym idzie, z gigantycznymi tsunami, trzęsieniami ziemi i erupcjami wulkanów. Ci jednak, którzy przeżyją, zobaczą taką oto nową mapę świata. Analizując różne wersje przyszłego superkontynentu, ilustrator Massimo Pietrobon stworzył uniwersalną wersję Pangea 2.0. Z powodu takiego rozmieszczenia lądów w częściach centralnych będzie naprawdę bardzo gorąco, ponieważ większość rzek po prostu wyschnie. Ceny domów na wybrzeżu będą jeszcze wyższe niż obecnie, a mimo to wciąż będą się cieszyć ogromnym zainteresowaniem. Rzecz jasna, życie na wybrzeżu też nie będzie sielanką. Wraz z połączeniem się oceanów w jeden, woda będzie krążyć w inny sposób, powodując liczne tajfuny. Silne wiatry mogą niszczyć domy, a nawet wywołać fale tsunami, które zaleją nadmorskie miasta. Ale i tak będzie lepiej niż w centrum kontynentu. Za 250 milionów lat ruch obrotowy Ziemi zwolni. Doba wydłuży się o pół godziny, a słońce stanie się jaśniejsze. Dlatego życie w regionach równikowych stanie się nie do zniesienia. Najprawdopodobniej nikt nie będzie mieszkać w północnej Afryce ani zachodnich Stanach Zjednoczonych, ponieważ rozciągać się tam będzie ogromna pustynia. Tak więc przeprowadzka do Nowego Jorku blisko Central Parku przestanie być marzeniem wielu ludzi. Terytorium to nie będzie się nawet nadawać do umieszczenia paneli słonecznych, ponieważ stałe burze piaskowe spowodują straszną suszę i zniszczą cały sprzęt. A mieszkańcy Australii, przyzwyczajeni do pustynnego klimatu, znajdą się tuż obok Antarktydy. Od tego momentu będą musieli sobie radzić nie z upałami, ale z ekstremalnie niskimi temperaturami. Między zimną a ciepłą strefą klimatyczną uformują się lasy tropikalne. Naukowcy przypuszczają, że pojawi się tam wiele nowych gatunków małp i egzotycznych ptaków. Nowe położenie krajów na jedynym kontynencie wpłynie także na zawody ludzi, ponieważ niektóre z nich po prostu znikną. Pracownicy firm transportu morskiego nie będą już potrzebni. W końcu po co przewozić towary i pasażerów wokół kontynentu statkiem, skoro można to zrobić drogą lądową?
Usługi prawników imigracyjnych również staną się zbędne, ponieważ przemieszczanie się z jednego kraju do drugiego będzie o wiele łatwiejsze. Ludzie będą mogli podróżować bez ograniczeń, a nawet podróż dookoła świata będzie możliwa zwykłym samochodem. Wszystko to doprowadzi do wzrostu światowej gospodarki. Pojawi się też wiele nowych zawodów z przedrostkiem globalny, na przykład globalny marketer. Relacje między ludźmi z różnych krajów, narodowości i kultur ulegną znacznej poprawie. Połączenie wszystkich kontynentów doprowadzi do wymieszania się kultur. Powstaną nowe tradycje i zwyczaje. Naukowcy określili nawet, jak będzie wyglądał przeciętny mieszkaniec Pangei 2.0. Będzie to osoba o ciemnej skórze, ciemnych włosach i ciemnych oczach, ponieważ, jak wspomniałem, większość ludzi wybierze życie bliżej równika. Nawet język prawdopodobnie się ujednolici i ogólnie rzecz biorąc mieszkańcy Pangei staną się bardziej tolerancyjni wobec siebie nawzajem niż ludzie zamieszkujący dzisiejsze kontynenty. Na Pangei 2.0 każdy będzie prawdziwym obywatelem świata ze wspólnymi tradycjami i wartościami. Chociaż scenariusz może wyglądać zupełnie inaczej. Kiedy wszystkie narody zaczną żyć obok siebie, przejmując swoje tradycje, tożsamość narodowa każdego z nich może się zatrzeć. Poza tym taki układ krajów na jednej ziemi oznacza również więcej okazji do prowadzenia wojen, które będą tańsze dla budżetów państw. Broń nie będzie musiała być transportowana przez ocean, a ofensywy zajmą mniej czasu i wysiłku. Ponadto każda pandemia na superkontynencie będzie się rozprzestrzeniać o wiele szybciej, co w najgorszym przypadku może nawet doprowadzić do wyginięcia ludzi. A upadek wystarczająco dużego meteorytu może powtórzyć masowe wymieranie z czasów Pangei. Nawet jeśli przetrwasz sam impakt, to potem pojawią się wielkie pożary, które szybko rozprzestrzenią się na cały kontynent. Ocaleni ludzie i zwierzęta nie będą mieli co jeść, ponieważ cała roślinność zostanie zniszczona. W rezultacie Pangea 2.0 stanie się całkowicie pusta i niezamieszkana. No, poza karaluchami oczywiście, bo one jak zwykle przetrwają każdą katastrofę. Chcielibyście żyć na takim superkontynencie? Z jednej strony więcej możliwości podróży, z drugiej mnóstwo okazji do wyginięcia. Dajcie znać w komentarzach. Jeśli macie ochotę zaryzykować, spójrzcie na mapę i wybierzcie, do którego kraju byście się przeprowadzili.